Jesteśmy w Parku Śląskim. Za mną, proszę Państwa, to, co jest bohaterem. Nasz bohater, czyli Planetarium Śląskie. Nowe Planetarium Śląskie. Moja przygoda zaczęła się od zaproszenia i złożenia aplikacji do Rady Konsultacyjnej. Tu normalnie wystartowałem w konkursie, złożyłem papiery. No i okazało się, że mam na tyle ciekawe papiery, jeżeli chodzi o mechatronikę, budowanie takich różnych dziwnych systemów mechatronicznych, że zostałem zaproszony do udziału w Radzie Konsultacyjnej jako jedyny mechatronik. Moi koledzy polegali na moim zdaniu, jeżeli chodzi o to, czy coś się da zrobić, czy według mnie to zadziała, czy da się to złożyć, da się to pokazać w taki, a nie inny sposób. Jak ktoś komuś powie planetarium, to wszyscy mówią, o, astronomia. Tak, ona jest niezwykle ważna. Ale tutaj też jest sejsmologia. Tu możecie, proszę Państwa, poczuć, co to znaczy trzęsienie ziemi. Możecie zobaczyć, gdzie te trzęsienia ziemi są tak naprawdę na świecie. Z trzeciej strony, jeżeli chcemy zobaczyć, jak można się poczuć, dokładnie poczuć, wchodząc do podwyższonej temperatury, ale gdzie jest wilgotno albo gdzie jest bardzo sucho, to też tutaj, czyli klimatologia. Więc łączymy trzy rzeczy. Przy okazji zastosowanie najnowocześniejszych technologii do zobrazowania różnych zjawisk pozwala na to, żeby stwierdzić, że tu rzeczywiście najnowsze technologie i naprawdę stanowiska, których nie możemy się powstydzić. Cieszę się, że to powstało w Polsce, powstało na Śląsku i powstało w Parku Śląskim. Jednym z ciekawszych stanowisk, które zostało tutaj zbudowane i opracowane, to jest stanowisko, gdzie możemy poczuć się, jakbyśmy startowali i lecieli w kosmos. Początkowo trochę bałem się tego stanowiska. Byłem na odbiorach, uczestniczyłem w testach tego stanowiska. Mamy kapsułę. Kapsuła, która w przestrzeni się może poruszać. Dodatkowo wchodząc zakładamy hełm z wirtualną rzeczywistością. Planetarium Śląskie czeka na Państwa. To jest, proszę Państwa, perełka w Polsce, perełka na świecie. I do tej perełki zapraszam. A ja jestem niezwykle dumny, że mogłem uczestniczyć przy powstawaniu jakieś malutkie ziarenko gdzieś tam ze swojej strony dałem.